Posłuchajcie, ojcowie i matki, jakie to po ludziach bywają wypadki, co we Wierzbicy się wydarzyło, że troje osób życia się pozbyło. Był to ogrodnik Wiktor Kozłowski, on był życzliwy dla całej wioski, a tego zbrodniarza to my wszyscy znali, bo oni go sami sobie wychowali. Kozłowski wstawał co noc do inwentarza, przyszedł ten zbrodniarz, zabił go od razu. Potem pobiegł prosto do łóżka, tam gdzie leżała babcia staruszka. Po drugiej stronie własna siostra jego, która się zrywa prosto do niego. Bracie kochany, cóżem ja ci winna? Niceś mi nie winna, ale cię zabiję, bo ty mnie wydasz. Witam Państwa w mroku, bo i historia jest mroczna. Dziś tajemnica zbiorowego mordu w Wierzbicy. Przywitałem Państwa wierszem, pieśnią, której tekst otrzymałem od pani Agnieszki. Zbrodnia Wierzbicy żyje wciąż w pamięci ludzkiej. W nocy z 25 na 26 stycznia 1932 roku do zagrody Kozłowskich w Wierzbicy zakradł się typ spod ciemnej gwiazdy, Tadeusz Zalewski, lat 22, recydywista. Zaniepokojony odgłosami wyszedł mu na spotkanie Wiktor Kozłowski, lat 70. Trzymał lampę w ręce. Zalewski strzelał z rewolweru kupionego na Kercelaku i położył starego Kozłowskiego na miejscu. Następnie wtargnął do mieszkania i zabił śpiącą Pelagię Kozłowską, lat 64, oraz 20-letnią wnuczkę Kozłowskich, Sabinę, która zaczęła krzyczeć. Rabuś morderca zrabował 135 zł. Spodziewał się, że znajdzie tam większą sumę, gdyż wiedział, że Kozłowscy niedawno kupili dom za 3000 i dali dopiero zaliczkę 500 zł. Co ciekawe, zbrodniarz Zaleski był siostrzeńcem zabitych. Wychował się i pracował w ich gospodarstwie do 18 roku życia. Potem poszedł do wojska, gdzie często siedział w areszcie pułkowym. W późniejszym okresie mieszkał w Warszawie, kradł, siedział w więzieniu. Zamordował pod Łomżą dwoje ludzi, ale winy mu nie udowodniono. W pewnym momencie poznał swojego równolatka, również 22-letniego Tadeusza Skrzypka, który stał się jego przestępczym wspólnikiem. I to właśnie on podobno namówił go do zbrodni w Wierzbicy.
Po zabójstwie Zaleski i jego wspólnik zostali szybko ujęci przez policję. Ich proces odbył się w Warszawie w marcu 1932 roku. Morderca przyznał się do zabicia Kozłowskich. Przy okazji przyznał się do innej zbrodni, również w tym samym miejscu, a mianowicie zabicia małżeństwa Matuszewskich, od których Kozłowscy dzierżawili ogród. Zaleski powiedział, że do zbrodni nakłonił go Skrzypek. Sędziowie mieli wątpliwości co do stanu psychicznego Zalewskiego i dlatego powołali biegłego psychiatrę, profesora Łuniewskiego, który orzekł jednak, że morderca był w momencie popełnienia przestępstwa zdrowy na umyśle, ale, i tutaj cytuję, że cechuje go tępota umysłowa. Proces się zakończył, Skrzypkowi winy nie udowodniono, natomiast Zaleski dostał karę śmierci. Przed śmiercią zjadł kolację, spisał testament i wypalił, jak policzono, 24 papierosy. Wreszcie powiedział: wszystko mi jedno, i stanął przed szubienicą. Powieszono go 13 marca 1932 roku. Tragicznym epilogiem tragedii rodziny Kozłowskich był kolejny mord, który miał miejsce 2 lata później pod Popowem. Ludwik Ślaski, lat 28, zabił Lucjana Kozłowskiego, lat 40, który był mężem jego kochanki Julii. Lucjan Kozłowski był synem Pelagii i Wiktora zamordowanych w Wierzbicy w 1932 roku. Zbrodnie na rodzinie Kozłowskich zapisały się w pamięci mieszkańców Serocka i okolic. O wierzbickim mordzie pisała również prasa warszawska, m.in. Kurier Polski, Kurier Poranny, Gazeta Dzień Dobry oraz Pułtuski Ekspres Mazowiecki. Tyle, proszę Państwa, o tej smutnej historii Wierzbicy. Zapraszam Państwa na kolejną pogadankę jutro i obiecuję, że temat będzie trochę weselszy. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.